Wiem, że wy lubicie, jak robię miksy Lego. Ja też lubię, jak robię miksy Lego. A jakie miksy Lego lubię robić najbardziej? Tutaj trochę jak w tym dowcipie. Darmowe. Powiecie, to się nie zdarza. A co jeśli wam powiem, że mi się zdarzyło i otrzymałem darmowy miks Lego i dziś sobie go otworzymy. Siemano, klockowe świry, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i wiecie już, że robi się poważnie, kiedy podwijam rękawy. Każdy to tak jakby działa, taki wiecie, kot, nie? Jak ktoś podwija rękawy, znaczy, że zrobiło się poważnie. Jak to dostać darmowego miksa, Klockozaur? Co ty gadasz? No tak mi się zdarzyło.
Dlaczego?
Pozwólcie, że przytoczę wam jedną wiadomość. Tydzień temu, gdy byłem w Krakowie, w Świat Krzata, na wyprzedaży, dostałem oto takiego e, es em es-a. Pozwólcie, że wam przeczytam. E, czekajcie, który... O, ten. E, Klockozaur, ty syn... Pieniądze. Nie, to nie ten. E, dobra, dokładnie mail ten brzmiał tak.
Posiadam three Pudelka Malich Klokow Lego. Chetny Przesel że panu. Ni che za ni pieniędzy. Proszę o kontakt.
Wiecie, pomyślałem, no okej, co mi szkodzi, odpiszę. Odpisałem pani, że bardzo chętnie oczywiście, e, ale odkupię go za pieniądze, proszę mi go przysłać, ja go uczciwie wycenię, przeleję kwotę, jaką e, będzie on faktycznie dla mnie e, wart, znaczy mi się oczywiście będzie opłacało.
Super.
Na tym temat się urwał. Mówię, okej, poniedziałek, wtorek, środa, pani nie odpisuje. Mówię, okej, łatwo przyszło, łatwo poszło. Właściwie nawet nie przyszło. Widocznie pani się albo odwidziało, albo coś, a może to od początku był jakiś troll, prank i tak dalej.
Tak naprawdę to nie.
Niemniej, pojechałem w czwartek, bo jak wiecie też prowadząc swoją działalność Przystań Klocków, często jeżdżę do kuriera. Jakież zdziwienie mnie zaskoczyło, gdy wszedłem do D P D, a pani mówi, że ma na mnie klocki. Mówię, jak klocki? Na nic nie czekam. A pani mówi, że ma klocki. No to mówię, jak pani mówi, że da mi klocki, to mi da. Patrzę ta paczka i wtedy już do mnie dotarło, że mimo tego, że nie napisałem nawet do pani ani mojego adresu, ani w sumie nic, w ogóle nie mam pojęcia, jak to się stało, yy, ale pani wysłała do dobrego D P D yy, w ogóle paczkę do mnie. Otrzymałem więc paczkę za darmo, miksa za darmo.
A, między Bogiem a prawdą.
I co tutaj dużo gadać, no grat-, gratis, gratis, nie jakby...
Gratis to uczciwa cena.
Oczywiście, tak jak powiedziałem, ja go sobie otworzę, ja go sobie wycenię uczciwie i pani jakąś kwotę przeleję. E, także nie myślcie sobie. Ale mówię o tym otwarciu, więc może po prostu go sobie otwórzmy. Ten bezprecedensowy miks, darmowy miks, pierwszy raz w historii darmo miks, jaki otrzymałem. Więc idźmy, zróbmy, w sumie zróbmy sobie jakiś nietypowy kadr, co? Dobra, moi drodzy, witam was zatem w tym nietypowym kadrze. Mam tu już to pudło i będziemy je sobie teraz przecież otwierać. Bo przecież po to się tutaj wszyscy zebraliśmy.
Ciemię nożyce. Sam jestem ciekaw, co jest w środku. Tam tak naprawdę może być wszystko. Wszystko. Znaczy, na pewno są klocki, bo to było słychać już wcześniej. A teraz wiem, który was kadr bardziej zadowoli. Przynajmniej coś mi mówi, że kadr na pudło będzie dla was bardziej satysfakcjonujący niż na moją szafę. A więc wysypujmy. Jeszcze jeden walczy. A teraz przyjrzyjmy się, z czym my się tu spotykamy. Na pierwszy rzut oka rzucają mi się oczywiście podróbki. Jak żeby inaczej, te wyłapuje moje oko od razu chociażby inną kolorystyką, ale widzę też dużo bezpośrednich Lego. Spójrzcie, nawet coś z technika się pojawiło. Czy to będzie miksel? Proszę, błagam, powiedzcie mi, że będą tu jakieś miksele. Ja tę serię uwielbiam, więc zresztą mówiłem o tym dwa tygodnie temu i tu się nic nie zmieniło. Proszę bardzo, kula, która na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć Lego nie jest. Ja sobie tu przyciągnę drugie pudło na podróbki. Proszę bardzo, podróbeczka. Czy rozpoznajecie? Ja rozpoznaję doskonale fragment statku Ninjago. Jakże pięknego. Widziałem tu też od niego szable. Okej, ogólnie tu jest spora szansa na trochę Ninjagonów. Natomiast czy kojarzycie, skąd pochodzi ten element? E, charakterystyczny dość i będzie łatwy do zidentyfikowania. E, to już tego miałem, dziada. Proszę bardzo, mamy i pierwszą część minifigurki. E, lecz jednak jest to zwykły policjant, nic specjalnego. O, proszę bardzo, kontynuujemy e, dalsze części. Czy to będzie też to szare od tamtego zestawu? Nie wiem. Mamy i flagę B P, podrób. Mam tutaj jakąś pierwszą ciekawą postać i jest to, e, proszę bardzo, mix Vadera z Rebeliantem. Tu dość spory. O proszę, co to za złowrogie barwy.
Panie, idź.
Ej, ciekawy pojazd. Czy to w ogóle jest ko-, ta, w ogóle... Wow. W środku sami spójrzcie kto. Kurde, klon. Super by było, jakby to był, wiecie, oryginał. <gasps> O proszę bardzo. Kurczę, w jednym z ostatnich miksów, takich, które też już dla was trochę nagrałem, a jeszcze nie wyemitowałem, właśnie miałem Jar Jara i tu znów powtórka z rozrywki. Ej, wow, nie taki zły ten miks, oczywiście jak za tę cenę.
Gratis to uczciwa cena.
Tak, będę z tego tekstu śmieszkował dzisiaj cały dzień. Słuchajcie, jest i tutaj również i taki hełm, jest i potwierdzenie z tamtego zestawu tego pirata. Ja się troszkę domyślałem, że wiecie, to będzie taki miks w zasadzie, no, jakieś paście, wyślę, co mi tam i tak dalej. A tu spójrzcie, coraz więcej wartościowych figurek się zbiera, coraz więcej wartościowego, proszę ja was, kloca. Ten element to akurat chyba Lego nie jest, prawda? Chociaż czemu by bardzo e, taka oto ośmiorniczka, w ogóle spójrzcie, jak się fajnie oplatała z tym, to nie, to się nie mogło zdarzyć celowo.
Właśnie nie, inaczej, to się musiało zdarzyć celowo. Nie stało się przypadkiem, o to mi się rozchodziło. I tutaj kolejny przykład, niestety fajnej, ale kobikowskiej płyty. Dalsze elementy kobikowskiego e, samolotu. Wiecie, nie spodziewam tu się po tym miksie znowu nie wiadomo czego, jednakże mm, no kilka fajnych zestawów czuję, że będzie szło faktycznie stąd wyłowić. E, jak na darmowy miks, spójrzcie, kolejna e, figureczka.
Super.
Mm, figureczki sobie oczywiście odkładam na bok. Tu widzę jakiś ciekawy hełm. Nie, po prostu zwykły. Wiecie, to może być microfightersowwy ten Rebeliant.
It's true.
Równie dobrze, ale Jar Jar już takie oczywiste nie jest. Proszę bardzo, kolejny fragment naklejkowy i mamy i zielonego ninja. Proszę ja was, tutaj mam kolejne dwie figurki. Skupiam się oczywiście na figurkach, gdyż cały czas z figurek jest najłatwiej. Spójrzcie w ogóle, to już jest druga ta postaćka. Po figurkach oczywiście najłatwiej jest zidentyfikować, chociaż po tamtej ośmiornicy również mm, będzie to dość proste. Policjant, który już tutaj był. Tu mamy ciekawy tile faktycznie z nadrukiem, który będzie dość sporą oczywiście wskazówką. Eee, czy to, czy to jest Lego? Nie. Nie, Kobi. Proszę. Kobi. Szkoda, miało to taki hidden side'owy vibe, prawda? Eee, jeszcze więcej nureczków. Eee, przynajmniej jedna nu-, nurczyni. Eee, potwierdzenie, że coś będzie z tego podwodnego świata. Proszę bardzo. Eee, szukamy dalej. No tu było, żeby się zbierał cały duży samolot B P.
No nie.
Bo tam dość sporo się zbiera. Jeszcze jedna nurczyni. Eee, I proszę bardzo, ktoś tu dba, bym mógł obejrzeć eee, najnowsze, eee, gdzie to było? Najnowsze Lego Masters jest i bateria, także do pilota zaraz załaduję. Czy tam nie mignął pik z lat osiemdziesiątych? Nie, raczej mi się wydaje. To też będzie podróbka, nie? Tak, to z lotniskowa, ale podróbka. Rozkład jazdy, wiadomo, jazda z Ninja Gonami. E, kolejny Ninjago, to ciut starszy, dziwna piłeczka, proszę bardzo. E, znów ten plejcik, e, znów i fragmenty samolotu. Jest ich tutaj faktycznie dość sporo, ale nie, dobra, to jest hełm do tamtego. Zwykły budowlaniec się jeszcze trafił. Okej, wiem już z jakiego zestawiku był ten jeden budowlaniec, bo ten zestawik pojawił się na moim kanale we wczesnych etapach jego istnienia, życia. Są i kolejne mini figurki. Pojawiają się również Anacondrai. I akcenty pozaklockowe to stały program. <laughs>
Miał, kurwa.
O, jeszcze więcej Anakondrai i całkiem ciekawy pan z City. Dopełnienie Transformers. No tak mi się wydawało, że migła mi tam Chima, proszę bardzo, jest i dalej fragmenty tego dużego pojazdu. Znów Kobi. To wygląda jak realnie fragment... Yy... Ej, a ten element kojarzycie? Nie możecie, bo to Kobi. Znaczy, możecie jakby, ale to dalej Kobi. Opona, która wątpię, że będzie ten zestaw tu, ale, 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 co zwróciło moją uwagę mocno, proszę bardzo. Czy był jakiś zestaw, gdzie był tylko łeb tego, yy, tego R, tej jednostki R? Yy, tej jednostki R? Napiszcie w komentarzu. Jednostki R to też nie jest oczywiście dobre słowo. Tutaj mamy dość dużą wskazówkę. Jest szansa na podracer, ale chyba se bulby to tu nie wyłowię, co?
No nie.
Dalej Transformer. Wow, ej, a to co jest? Jakby serio, spójrzcie, jaki w ogóle e, śmieszny klocek w Kobi, ej, serio. Wow, to wygląda jak faktycznie fragment jakiegoś polibagu. Macie pojęcie, skąd mogłoby to być? No, ale naklejka z Lego na podróbce, tego to jeszcze nie grali. Odwrotnie tak, ale tak? Nie.
No! God, please, no!
Gdzieś mi to tu krąży. O, proszę bardzo, czyżby to była oryginalna? Nie, no wątpię. Ej, chyba oryginalny. Potrzebuję lepszego światła, żeby to zweryfikować. E, tu mamy podróbkę na pewno. No jest trochę tutaj tych podróbek. E, samolot nas mocno urządza, no bo samolot wiadomo duży gabarytowo. Co to w ogóle jest? To jest, nie wiem, czy to klockowate, ale to inna bardzo dobra seria. Nomen omen Playmobil, coś na jakąś katanę czy coś. E, rzucam, zasilić. No właśnie, czemu tu jest tak mało Playmobil? Mix, o którym do was wspominałem, że też dla was nagrałem i gdzieś tam czeka nagrany miks, yy, tylko ten filmik się wrzucił wcześniej, jest mocno Playmobilowy i komu to przeszkadzało? Na pewno nie mi.
Get some help.
Coraz więcej. No to znów spójrzcie, mamy coś e, Chimowskiego i to bardzo spory. No to może być od tamtego, nie? E, krokodyla. E, element kolejny. Kobi. E, kolejny. To jest dopiero ciekawy hipek. Ja ostatnio kupiłem podobny łeb na Bamie i byłem szczęśliwy, a tu spójrzcie, jaki ciekawy. Identyfikujesz tą figurkę? Napisz w komentarzu, pomożesz mi. Kolejne. Kolejne, no dużo, dużo Kobi. Myślę, że naprawdę to będzie statystyka coś Star Warsowego w tym miksie. To na... To na pewno. No i tak jak mówiłem, pojawia się też Nexo. Cały czas to Nexo się tutaj przewija, ale troszkę i też takiego ciekawego typu podróbek. Nie da, proszę bardzo, cały czas jest nadzieja na figurkę Playmobil. Eee, może nie, zróbmy tak, że nie spocznę, dopóki nie znajdę. Nie no, nie będę was zanudzał. Tu też mi wygląda to na fragment jakiegoś gotowego zestawu. Kojarzysz? Pomóż.
Pomóż staremu, biednemu klockozaurowi rozwiązać zagadki miksa, co? E, tutaj proszę, jaka wskazówka piękna.
Tak jest. No.
sześćset siedemdziesiąt trzy. E, odkładam na bok, bo to wtedy szybciej od razu pójdzie. Dobra, miałem tutaj was nie zanudzać, miałem wracać do studia. Darmowy miks wygląda w taki oto sposób. No i sami przyznacie, że za taką cenę to no tak, ten żart będzie dzisiaj się przewijał cały dzień.
To uczciwa cena.
Znaczy, w sensie u mnie cały dzień. O, proszę bardzo, drugi się trafił stąd. Drugi ten typek się trafił. No to jest spora szansa na ten zestaw tu. Kto wie, może ten sobie zostawię, bo mam też tą nową tradycję, że każdego miksa sobie minimum, minimum jeden zestaw zostawiam. No i mamy. Gadałem o tym cały miks, no i się chłop znalazł. Jest Inexo. A już traciłem na niego nadzieję,
Tak naprawdę to nie.
mm, że będzie. A tu jest kolejny duży play. Play. Kobikowski. Element. Dobra. Faktycznie lećmy do... Ostatni element. Pomóżcie. <gasps> Tu mam. Tu mam dużą wskazówkę. Tu mam dużą wskazówkę. Oczywiście chodzi o e, R M I osiem siedem. <laughs> Żartowałem. No słuchajcie, trochę już w tym miksie grzebę i szczerze, nawet miało skończyć się na tym. To nie jest źle, a nawet bardzo dobrze. Kilka małych zestawów będzie. Co prawda podział pudeł następuje taki, że tu już trochę jest. Tu coraz więcej przybywa i myślę, że to będzie pół na pół mniej więcej. No tu kolejne, mówię, duże jeszcze elementy będą lądowały. Tu wszystko widać, także tu jest jeszcze duży play. Tu spójrzcie, mam prawie całe to, więc ten podział będzie tu nadal następował. Jednakże z połowę tego pudła z dwa i pół kilo spokojnie mam tu oryginalnych elementów Lego, co jest bardzo dobrą statystyką. A figurki, które tutaj mam, chociażby głowa ym, Jar Jara, y, czy kilka innych, które wstępnie się rzucają, może nie jest jakieś to rozbicie banku, ale naprawdę wartościowymi figurkami są. Troszkę grzebania tutaj faktycznie mam, a my wracamy do studia.
Jedziemy!
No i co tutaj dużo gadać? Wiecie, jakby nie spodziewałem się, że otrzymam tutaj miksa Lotra czy coś w tym klimacie, bo bez przesady, chociaż różnie z tym bywało w historii. E, bardziej spodziewałem się i tak jeszcze większego paścia, mówiąc brzydko. Bardziej spodziewałem się faktycznie, że tam będzie pełno podróbek i jeżeli wyłowię jakieś Lego, będzie super. Na moje wstępne y, handlarskie oko, no, miks będzie warty trzy, cztery, max stówy, myślę, o ile dobrze pójdzie. Kurde. Ej, zróbmy sobie może miksa od A do Z, co? Co wy na to? Robimy miksa od A do Z? dziesięć komentarzy, zrób miksa od A do Z i zrobimy to. Oczywiście nie od jutra, nawet jeżeli napiszecie, potrzebuję minimalnie chwilę czasu, ale jeżeli będzie dziesięć komentarzy. Boże, czuję się jak był dwa tysiące czternasty i takie rzeczy się robiło, typu zostawcie ileś tam komentarzy, a zrobimy coś tam, coś tam. Boże, nie, to było najgorsze. Nie no, żart, nie musicie zostawiać dziesięć <laughs> komentarzy. E, jakby e, zrobię, zrobię miksa tego od A do Z.
O, się właśnie wkopałem, obiecałem wam to. Ale wiem, że bardzo lubiliście tę serię, więc czemu ona miałaby nie wrócić? Chociażby na tego miksika. Zostańcie więc na dłużej i widzimy się wkrótce w kolejnych odcinkach. Choć nie obiecuję, że to będzie daily. Nie obiecuję, że to będzie daily, mix od A do Z, żeby nie było. Nie obiecuję daily, ale kto wie, co się uda zrobić. Dzięki, że byliście dzisiaj i do zobaczenia wkrótce w kolejnych odcineczkach. Bye!